Witam, nazywam się Mariusz Brzoskowski i od kilkunastu lat zajmuję się terapiami naturalnymi, uzdrawianiem duchowym. Jestem certyfikowanym specjalistą biofeedbacku i biorezonansu, naturopatą i w dzisiejszym odcinku chciałbym opowiedzieć o tym, jak biorezonans wpływa na organizmy żywe, w tym organizm człowieka. Biorezonans może wpływać jak w całość, w naturze. Może coś stymulować, może coś wygaszać. Może wpływać pozytywnie dla żyjącego organizmu, ale może również wpływać negatywnie, czyli może wręcz nawet doprowadzać do śmierci danego organizmu. I tutaj wykorzystanie tej mądrości i znajomości fal i rezonansu jest bardzo istotne do jego wykorzystania. W ten sposób powstawały też pierwsze urządzenia typu urządzenia Rife'a, który badał rezonans patogenów, bakterii, grzybów, wirusów. Miał do tego specjalny mikroskop i doprowadził do tego, że wysyłając określone fale zauważył, że potrafi uśmiercić bakterię czy uśmiercić wirusa. Bardzo ważna funkcja, bo wiadomo, że część tych bakterii, wirusów, grzybów, robaków nie służy zdrowiu człowieka czy zdrowiu zwierząt. Czyli możemy wykorzystać również w celu prozdrowotnym fale, które doprowadzają do rozerwania błon komórkowych patogenów. Tutaj innym z kolei zastosowaniem biorezonansu, znając częstotliwości, jak drga i wibruje na przykład wątroba ludzka, możemy ten organ stymulować, czyli reedukować. Załóżmy, że dany organ wszedł już w dysfunkcję i nie wibruje tak, jak powinien wibrować, czyli wysyłając mu falę o tej złotej wibracji, przypominamy mu, że to jest zdrowa wibracja i w ten sposób wątroba zaczyna się regenerować. I tak możemy wykorzystywać biorezonans zarówno i dla ludzi, i dla zwierząt, i dla roślin. Czyli stosując biorezonans możemy nawet stymulować wzrost roślin. Były prowadzone na to też i terapie, badania i doprowadzało to do określonych sukcesów. Tak samo mamy funkcję harmonizującą, czyli wysyłając określone fale możemy harmonizować daną funkcję, czy nawet bardziej kompleksowe oddziaływanie organizmu.
Innym wykorzystaniem biorezonansu jest działanie regeneracyjne, czyli możemy na przykład stymulować komórki macierzyste czy komórki kości do tego, żeby się ona szybciej zrosła, zregenerowała. Dotyczy to różnych organów i układów, czyli tu mamy bardzo fajną funkcję. Również możemy biorezonansem stymulować na przykład wzrastanie tkanki mięśniowej, czyli mamy wykorzystanie i w rehabilitacji, i w sporcie, czyli tam, gdzie potrzebujemy wzrostu masy mięśniowej. I to nam daje duże spektrum działania biorezonansu. Trzeba również pamiętać o tym, że wszystko, co w nadmiarze, też nie jest najlepsze i nie ma co przesadzać z ilością terapii czy wykorzystywania biorezonansu w praktyce takiej codziennej, domowej. Zawsze lepiej korzystać z usług terapeutów, konsultacji z terapeutami, czy też lekarzami, którzy wykorzystują biorezonans w swoich praktykach, tak abyśmy osiągnęli jak najlepszy efekt dla naszego zdrowia, witalności i długowieczności. W ten sposób życzę Wam też, abyście mogli wykorzystywać biorezonans. Osobiście pracuję na kilku urządzeniach biorezonansu. Między innymi to jest biorezonans personalny, osobisty, świetne urządzenie Life Balance. Tutaj mamy możliwość 5000 terapii, czyli możemy sobie praktycznie oddziaływać na organizm na zasadzie likwidacji patogenów, na zasadzie harmonizowania układów i organów i regeneracji układów i organów. Także bardzo szeroki zakres, on również dotyka spraw psychologicznych, emocjonalnych, hormonalnych, praktycznie bardzo szerokie spektrum. Biorezonansem również możemy badać, skanować organizm i do tego służą już tutaj na przykład urządzenie Life Expert Profi. Ono jest i do użytku domowego, i gabinetowego. Natomiast tu już bardziej zaawansowane urządzenie, które wykorzystuje i biofeedback, i biorezonans, urządzenie Skio Pro i mamy w ofercie również urządzenie Skio Theta. Po więcej informacji zapraszam na stronę w podanym poniżej linku. Dziękuję.